Jeden, by wszystkim rządzić. Drugi, by wszystkie odnaleźć. Trzeci, by wszystkie zgromadzić i w ATARI związać. W krainie 8 bit więzić, gdzie zaległy cienie.
Cześć, wita Was Raven z kanału Retro Raven. Jeżeli jesteście ciekawi, co łączy te trzy urządzenia, zapraszam na krótki film. Ostatnio w moje ręce wpadło takie urządzonko, receiver do Segi Mega Drive, dzięki któremu można podłączyć pada od PlayStation 3, 4, nawet pada od Xboxa do Segi. Gdzieś w internecie wyczytałem, że do ATARI można podłączyć bezpośrednio pady od Segi, ale niestety okazało się to nie takie proste, jakby wyglądało, bo żeby podłączyć takiego pada, trzeba niestety zrobić małą przeróbkę. Ale w związku z tym, że to pasuje do Segi, stwierdziłem, że można zrobić taką przeróbkę z tym urządzeniem i spróbować podłączyć pada od PlayStation 4, którego posiadam, do ATARI. Zrobiłem taką przejściówkę, żeby to umożliwić, którą właśnie Wam zaprezentuję. Jest to wersja robocza. Widać zresztą, jak wygląda. Jeżeli wkurzało Was w oryginalnym joysticku w ATARI skakanie z drążka, to właśnie w tej przejściówce zmodyfikowałem to i umieściłem przełącznik, który przełącza nam skakanie z drążka na dodatkowy przycisk w takim kontrolerze, na przykład z PS4. Mamy przycisk standardowy. Funkcja działa tak, jak działała do tej pory, lecz dodatkowo dochodzi nam jeszcze jeden przycisk na skakanie. Zaraz Wam to zademonstruję, jak to fajnie działa. Ale najpierw sprawdzimy, czy w ogóle działa. Ok, zobaczmy, jak to urządzonko działa. Przetestujmy je.
Tak wygląda. Tu mamy diodę gotowości, przycisk parowania, no i gniazdo 9-pinowe, tak jak w Atari. Podłączmy to urządzenie bezpośrednio, bez przejściówki. Zobaczmy, co się wydarzy. No, niestety po przyciśnięciu przycisku parowania nic się nie dzieje. Urządzenie jest głuche. Więc niestety nie działa to tak, jak myślałem. Dlatego potrzebna jest ta przejściówka, którą zrobiłem. Wsadzamy urządzonko do przejściówki w ten oto sposób. Z drugiej strony podłączamy do Atari, do gniazda joysticka. Urządzonko jest wpięte. Teraz odpalmy komputer. Jak widać, w urządzeniu dioda gotowości zaczęła mrugać. Czeka na podłączenie. No nic, to wciśnijmy przycisk parowania. Dioda zaczęła mrugać szybciej. I spróbujmy sparować kontroler od PlayStation 4 z tym urządzeniem. Dobra, kontroler zaczął mrugać. Jak widać, sparował się z urządzeniem. Dioda w receiverze pali się światłem ciągłym, więc oznacza to, że urządzenia zostały ze sobą sparowane. Dobrze, spróbujmy wyszukać jakąś grę do testu. Może Drop Zone. Zobaczmy, fajna gierka. Będzie można dobrze potestować. Wszyscy chyba tą grę znają. <clears throat> To co, lecimy. O, jak widać, krzyżak działa, właśnie zostałem zniszczony. Popatrzyłem na kontroler, a nie na ekran. Krzyżyk działa. O, i znowu. Z tego co widzę, to też działa. Działa analog. No i znowu uległem. <laughs> A mniejsza z tym. Najważniejsze, żeby pokazać Wam, że działa. To co, próbujemy dalej.
Działa wszystko ładnie, pięknie. Aj. I zginąłem. Zobaczmy jeszcze na krzyżaku. Na krzyżaku się trochę gorzej gra w tą grę. Jednak analog się przydaje tutaj bardziej. Fajne jest to właśnie w tym, że można bezpośrednio grać i na analogu, i na krzyżaku jednocześnie, ale łatwiej się gra akurat w tej grze na analogu. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Aj kurde. Najważniejsze, że to działa. Kurczę. No, gra nie należy do gier łatwych. Trochę przypomina Defendera. No w każdym bądź razie działa. Spróbujmy teraz inną grę, Fred. Chciałbym Wam pokazać, jak można wykorzystać moda, który zrobiłem właśnie do skakania, który umożliwia nam podpięcie pod kontroler drugiego przycisku, który zastępuje nam skakanie. No to spróbujmy. Tą grę chyba wszyscy znacie. Dobra, to startujemy. No, jeszcze musimy sparować urządzonko, bo wyłączyliśmy komputer. Urządzenia się już zapamiętały i parują się automatycznie po wciśnięciu przycisku parowania. Dobra. Jak widzimy, krzyżak działa, skakanie do góry. Z tymi skosami, skakanie po skosach to na drążku słaba sprawa.
Aj, no i właśnie o tym mówię, że ciężko czasami skoczyć. I właśnie do tego jest ten mod, który właśnie teraz zastosuję. Przełączyłem i zobaczmy. Ten przycisk, którym rzucaliśmy kamienie, nic się nie zmieniło. Dalej możemy rzucać, ale drugim przyciskiem możemy skakać. I to naprawdę ułatwia granie w takich grach platformowych. Dawno nie grałem w tą grę, więc nie pamiętam dokładnie, jak się tu gra. No, jak widzimy, skaczemy sobie przyciskiem. Aj. Aj. Skończyły mi się kamienie. No i teraz pewnie zginę. Nie mogę tego rozwalić, bo nie mam już kamieni niestety. No i... No trudno. No, chodzi głównie o to, żeby wam zademonstrować po prostu, jak to działa. No i znowu nie mam kamieni. No, w każdym bądź razie działa bez zarzutu. Mam nadzieję, że materiał podobał się Wam. Dla zainteresowanych umieściłem pod filmem link do schematu, jak można sobie to samemu zrobić. Więc cóż, przejściówkę tą planuję razem z tym urządzeniem sensownie zapakować do jakiejś fajnej obudowy. Jeżeli chcielibyście zobaczyć z tego jakiś film, to piszcie w komentarzach, a z chęcią go zrobię dla Was. No cóż, także do następnego. Trzymajcie się, cześć. A ja sobie pogram na swoim bezprzewodowym sprzęcie na Atari.